Cześć! Witam wszystkich fanów rozwiązań Smart Home i najlepszej automatyki BFT. W tym filmie zaprezentuję Wam niezbędny element bezpieczeństwa bramy automatycznej – lampę Radius LED. To migająca lampka sygnalizacyjna do bram automatycznych o wysokiej intensywności świecenia, odporna na mechaniczne uszkodzenia. Dostępna jest w wersji zasilanej napięciem 24 V lub 230 V, z wbudowaną anteną odbiorczą lub bez anteny. Model 24 V z wbudowaną anteną dostępny jest w dwóch wersjach: z żółtą lub ciemnoszarą nasadą. Dzięki technologii LED zużycie energii ograniczone jest o około 80% w porównaniu z modelami wyposażonymi w tradycyjne żarówki, co wpływa na dłuższą żywotność produktu. Istnieje możliwość instalacji na powierzchni filara, czy kolumny lub na ścianie za pomocą specjalnego akcesorium. Klasa ochrony wynosi IP44. BFT produkuje bardzo szeroką gamę rozwiązań do automatyzacji. Subskrybujcie kanał, żeby pierwsi zobaczyć kolejne nowości. Zgodnie z hasłem BE AHEAD.